Zamiast szukać skarbów w tajnych skrytkach, warto czasem zajrzeć do zapomnianych magazynów. Starszy pan, niemal ze wzruszeniem, opowiadał mi, jak pod koniec drugiej wojny światowej do Zagórza Śląskiego wjechał oddział pułkownika Wieczysława Iwanowicza Moskwina. W budynku sanatorium dla dzieci czerwonoarmiści odkryli skradzione z Polski obrazy Matejki, Lenza, Gersona i wielu innych. Moskwin rozkazał przygotować wielkie paki i skrzynie na znalezione skarby, a następnie przewieźć je do starannej konserwacji w pracowni przy muzeum w Leningradzie. I tak, w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zapakowane dzieła, między innymi sto sześćdziesiąt trzy złocone ramy, pięknie oprawione w skórę książki, rulony, szkice i rysunki, pojechały w sześciu samochodach ciężarowych do Leningradu. W skrzyniach były też obrazy Stańczyk Matejki i wyjazd Jana trzeciego Sobieskiego z Wilanowa, Brandta. One wróciły do Polski w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, trzy inne obrazy w latach sześćdziesiątych. Starszy pan, który poznał tę historię od samego Moskwina, tłumaczył mi, jak wspaniałą rzecz zrobił radziecki oficer dla naszych zbiorów. Gdyby nie on, być może nigdy nie zobaczylibyśmy Stańczyka. Jednak słuchając tej historii, jakoś nie mogłem oprzeć się natarczywej myśli, ile z tych skrzyń zostało w Moskwie i zalega gdzieś w tamtejszych przepastnych magazynach. Wszyscy uwielbiamy filmy przygodowe, w których bohater szuka skarbu. Czasem jego odnalezienie może uratować świat, niekiedy powiększy jedynie jakąś kolekcję. Tymczasem skarb może spoczywać w zwykłym, ciemnym i zakurzonym magazynie. Sami muzealnicy przyznają, że nie zawsze zdają sobie sprawę z tego, co kryją podziemia ich placówek. Tam właśnie w lutym został odkryty przez zupełny przypadek nieznany dotąd obraz Boscha ze sceną kuszenia świętego Antoniego. Jak to możliwe? Dzieło od lat trzydziestych dwudziestego wieku leżało sobie cichutko w magazynie amerykańskiego Muzeum Nelson Antiques w Kansas City, aż ktoś na nie w końcu trafił. Ot tak, po prostu. Jeszcze większej sensacji dostarczyły magazyny specjalnej wolnocłowej strefy lotniska w Genewie. Połączone siły włoskiej i szwajcarskiej policji trafiły tam niedawno na czterdzieści pięć skrzyń bezcennych rzymskich antyków. Między innymi dwa naturalnych rozmiarów sarkofagi. W magazynie leżały piętnaście lat. Oczywiście zupełnie inny to magazyn niż te w muzeach. Należał do handlarza antyków Roberta Symesa. Przed sądem udowodniono, że miał dwadzieścia dziewięć tajnych skrytek, między innymi w Nowym Jorku, w Londynie i w Genewie właśnie. Dzięki sprzedaży zabytków zgromadził prawie sto trzydzieści milionów funtów, a licho wie, ile jeszcze tych magazynów sobie urządził i co w nich jest.
Magazyny mogą być prawdziwymi skarbcami, tyle że trzeba to zauważyć. Amerykańskie muzeum w Indianie w magazynie miało przez pięćdziesiąt lat Picassa, który pokrywał się kurzem. Obraz przedstawiający kobietę w czerwonym kapeluszu został podarowany placówce w latach sześćdziesiątych. Z powodu nieczytelnego opisu muzealnicy uznali dzieło za bezwartościowe i wrzucili do kąta. Świat więc mógł sobie szukać zaginionego Picassa, obudowując historię jego zniknięcia barwnymi historiami. Może więc zamiast szukać za górami i lasami, warto czasem zajrzeć do magazynów. To naprawdę przynosi efekt. Przekonał się o tym wałbrzyski książ. Hochbergowie, przedwojenni właściciele rezydencji, gromadzili dzieła sztuki z całego świata. Kiedy podczas drugiej wojny światowej zamek został przejęty przez hitlerowców i przebudowany na potrzeby trzeciej Rzeszy, wiele rzeczy przepadło bez wieści. Dopiero dwa lata temu, na prośbę zamku, muzealnicy zeszli do magazynów Muzeum Narodowego we Wrocławiu. Okazało się, że tkwi tam sporo poszukiwanych od lat skarbów. Część kolekcji Hochbergów wróciła już na komnatę. Szacuje się, że Polska mogła stracić w czasie wojny ponad pięćset tysięcy dzieł wartości około dwudziestu miliardów dolarów. Ile z nich jest w magazynach dla Polaków wciąż niedostępnych? Od dawna wiadomo, że człowiek głupieje na widok skarbu. Nawet najbardziej odporni w konfrontacji z wieściami o skrzyniach pełnych złota dostają gorączki. Na przykład generałowie Kiszczak i Jaruzelski, którzy w czasach P R L wysłali pół armii, żeby rozkopywała góry w poszukiwaniu poniemieckich skrytek, tymczasem skarby najczęściej odkrywa się przez przypadek. Historia zna losy ludzi, którzy poświęcili życie, emerytury teściowej i czas własnych dzieci, a nie znaleźli nawet jednej monetki. Podczas gdy rencista sadzący na działce cebulę trafił nieoczekiwanie na bezcenny zabytek. Problem ze skarbami jest też taki, że niemal każdemu kojarzą się z hollywoodzkim obrazkiem. Plaża, piraci, Karaiby, tajna mapa, a na mapie krzyżyk. Potem już wystarczy wezwać Indianę Jonesa, pójść za krzyżykiem, nacisnąć kawałek skały i wejść do wcześniej już stosownie oświetlonej i wypucowanej jaskini pełnej błyskotek. Na sam koniec pojawia się prezydent Stanów Zjednoczonych i ściska dłonie bohaterom. A jest jeszcze jeden szczegół. Czas od odkrycia do wstawienia znaleziska w muzeum filmowcy na ogół skrzętnie pomijają. Uznają go za zbyt nudny dla żądnego sensacji widza. W Polsce już samo zgłoszenie znaleziska wygląda nieco inaczej. Przetrenowali to nie tak dawno odkrywcy złotego pociągu z Wałbrzycha. Niby są procedury, niby mamy przepisy, a jak przychodzi co do czego, a konkretnie gdy dwóch gości z informacją o niemieckim składzie zakopanym na Dolnym Śląsku pojawia się w kancelarii prezydenta Rzeczypospolitej, to nikt właściwie nie wie, co z nimi zrobić. Tułają się przez rok po urzędach, w końcu przedstawiciel rządu oświadcza, że jest na dziewięćdziesiąt dziewięć procent przekonany, że pociąg istnieje. Stawia na baczność cały świat, a potem jego współpracownicy informują na konferencji prasowej, że minister wyrażał prywatne opinie. Ale minister już swoje powiedział, więcej nawet, ostrzegł, że teren, gdzie umiejscowiono pociąg, może być zaminowany, więc w ruch poszły stosowne służby. Wojsko robiło rekonesans, taśmami zabezpieczając teren przed cywilami. Saperzy w strojach jak kosmici poszukiwali bomb, chociaż od czterdziestego piątego roku w tym miejscu spacerowały matki z wózkami. Przedstawiciele kilku krajów zażądali wglądu w ewentualne znalezisko, bo może jest tam coś, co mogło do nich należeć. Na koniec sami odkrywcy, którzy złożyli zawiadomienie o pociągu, postanowili zweryfikować własne informacje. A dzieje się to wszystko ponad ćwierć wieku od odkrycia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku w Środzie Śląskiej tak zwanego Skarbu Tysiąclecia. Wtedy na złoto wymieszane z gruzami rozbieranego budynku rzuciły się tabuny ludzi. Do dzisiaj nikt nie wie, ile fragmentów znaleziska wtedy przepadło, a widmo tych wydarzeń ciągle straszy kolejne pokolenia archeologów i historyków. Wydawało się, że po tylu latach jesteśmy już przygotowani na skarb, nie na guzik, sprzączkę czy destrukt broni, przez którą znalazca ma zaraz nalot policji, ale na prawdziwy skarb, na jakąś bursztynową komnatę albo złoty pociąg. A jednak gdy skarb się pojawia, razem z nim zapada mgła, która nie pozwala racjonalnie działać. Nawet opinie prawników na temat tego, czy za pociąg będzie należała się znalazcom nagroda, były rozbieżne. To prawda, pojawiły się głosy rozsądku, proponowały zrobienie odwiertu, ale po kilku miesiącach okazał się niepotrzebny, bo naukowcy z Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie, ludzie małej wiary, stwierdzili, że pociągu jednak nie ma, nie było i nie będzie. Koniec kropka. Aż się boję, co się wydarzy, gdy naprawdę ktoś znajdzie skarb. Taki prawdziwy, namacalny, wielki, nie tylko historycznie, taki prawdziwy złoty pociąg. Co wtedy? Mam pomysł. Zatrudnijmy harcerzy. Wiem, pomysł wcale nie jest mój. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku włodarze Jeleniej Góry, weryfikując informacje o zupełnie innym złotym pociągu, zaproponowali Ministerstwu Kultury użycie do poszukiwań harcerzy, którzy mają tu obozy w czasie wakacji. Może harcerz szybciej rozprawi się z całą sprawą, uzyskując przy okazji specjalność młodego Indiany Jonesa, bo inni i tak zawsze są zarobieni. Podczas prac na terenie dawnego poligonu w nadleśnictwie Okonek dokonano niecodziennego odkrycia. Ku zaskoczeniu leśników nie był to nie wybuch, ale zabytkowa biżuteria z epoki brązu, licząca blisko trzy tysiące lat. dwanaście bogato zdobionych ozdób wykonanych z brązu odnaleziono w trakcie przeczesywania miejscowych lasów w poszukiwaniu pozostałości po działaniach wojska. Skarb zalegał na głębokości siedemdziesięciu pięciu centymetrów, ukryty pod warstwą śmieci i tylko czujność sapera, który ponownie sprawdził zagłębienie, sprawiła, że został odnaleziony. Wszystkie przedmioty są bardzo dobrze zachowane, prawdopodobnie dlatego, że były umieszczone w glinianym naczyniu, tak starym, że rozpadło się w chwili wydobycia. Wstępnie biżuterię można datować na późną epokę brązu. To oznacza, że jest ona śladem kultury łużyckiej i osadnictwa, które kiedyś istniało na tych terenach. Trudno wycenić jej wartość fizyczną, ale jako świadectwo naszego historycznego dziedzictwa Jest bezcenna. Z odkryciem takiej rangi archeolog ma przeciętnie do czynienia raz na kilka lub kilkanaście lat, powiedziała Agata Szczypiorska, archeolog obecna przy wydobyciu i zabezpieczaniu ozdób. Znalezisko przeszło już proces konserwacji. O dalszych losach skarbu zdecyduje wojewódzki konserwator zabytków. Najprawdopodobniej trafi on do jednego z muzeów w północnej Wielkopolsce. Zazwyczaj odnalezione cenne przedmioty wzbogacają zbiory placówek gromadzących pamiątki z danego regionu. To już wszystko na dziś. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw proszę ocenę, napisz mi w komentarzu, co myślisz o tym filmiku. Chciałbym poznać Twoją opinię i zostaw subskrypcję, żeby być na bieżąco z nowymi produkcjami. Dzięki za wysłuchanie, trzymaj się, cześć.